Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj będzie temat nawożenia hortensji bukietowej. Tak naprawdę hortensja bukietowa właśnie wymaga odpowiedniego nawożenia i aby obficie kwitła i utrzymała zdrowy wzrost, teraz na przełomie właśnie marca i kwietnia trzeba właśnie zastosować nawóz, który pobudza właśnie roślinę do wzrostu. Może to być dedykowany nawóz do roślin kwaśnolubnych, może to być saletra amonowa. No i tutaj właśnie jak nawozik granulowany, nawóz rozsypujemy sobie wokół krzewu i lekko możemy wymieszać z glebą lub ewentualnie dodać jakieś ściółki typu kora, zasypać i tak dalej. Później należy też to obficie podlać. Podam Wam jeszcze terminy nawożenia, to właśnie marzec, kwiecień, później mamy maj, lipiec, no i na samym końcu sierpień, wrzesień. Później już nie nawozimy. Także myślę, że to wszystko w tym filmiku. No i do usłyszenia wkrótce.